Witam Państwa serdecznie w rozmowach europejskich. Dziś do programu zaproszenie przyjął pan Grzegorz Chocian, prezes Fundacji Konstruktywnej Ekologii Eko Pro Bono. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, Parlament Europejski uchwalił pakiet regulacji klimatycznych, tak zwany Fit for 55. <clears throat> Są to regulacje, które docelowo mają doprowadzić do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla o 55% do 2030 roku, no i o 100%, czyli doprowadzenie tej neutralności klimatycznej Europy do 2035 roku. Wiele państw tak naprawdę pozbędzie się jakiejkolwiek produkcji, no bo mało kogo będzie stać na to, żeby produkować przy tak dużych cenach, chociażby związanych z ETS-ami. Tylko pojawia się podstawowe pytanie. Co Unia Europejska Pana zdaniem nam szykuje na najbliższe lata?
Można by zadać pytanie, czy pani w to wierzy, że ten cel neutralności w 2050 zostanie osiągnięty?
No powiem Panu, jak patrzę na te ambitne plany, to zaczynam się obawiać, że jednak tak.
A ja jednak jestem przekonany, że to jest po prostu niewykonalne i dlatego użyłem celowo określenia, czy my w to wierzymy, dlatego że w twardej polityce, a to jest potężna gra rynkowa, twarda polityka gospodarcza, nie ma miejsca na wiarę i jakieś tam górnolotne pomysły i jest miejsce na sprawdzam, czyli dokładne wyliczenia i wykazanie, że to jest po pierwsze wykonalne, a po drugie jakim kosztem.
Mhm.
I jeśli od tego zaczniemy, będziemy mogli odpowiedzieć na pytanie, czy polityka europejska jest racjonalna i czy jest ekologiczna. Bo żeby coś było ekologiczne, musi być najpierw logiczne, to znaczy musi opierać się na zasadach zrównoważonego rozwoju, a to nadal ma w sobie ten fragment słowa, tak, rozwój.
Mhm.
Tymczasem nam się próbuje zaproponować albo stagnację, albo jedyny słuszny rozwój, to znaczy tylko taki, który będzie oparty na ściśle określonych technologiach i źródłach tych technologii, czyli pakiet klimatyczny Fit for 55 na dobrą sprawę stawia na głowie porozumienie paryskie oraz kolejne kopy tak zwane, czyli te spotkania światowe, które miały na celu ograniczenie właśnie emisji szkodliwych substancji do powietrza, głównie CO2, ale nie tylko, po to, by rzeczywiście świat zmniejszał swe oddziaływanie, świat w sensie gospodarka światowa zmniejszała swe oddziaływanie.
Mhm.
Przy czym porozumienie paryskie mówiło o tym, że każde państwo zobowiązuje się zmniejszyć swoje emisje o ileś procent do określonego roku dowolnymi metodami, byle osiągnęło cel.
To sprzyjało kreatywności, sprzyjało rozwojowi różnych technologii i sprzyjało właśnie porozumieniu społecznemu, żeby nie w każdym państwie identycznie to robić, no bo jak wiadomo, położenie czy Finlandii, czy Polski, czy Hiszpanii jest różne, więc i różne nasłonecznienie, różne źródła surowców, różne na przykład odległości dla sieci ciepłowniczych czy energetycznych. Co oznacza, że stosowanie sztancy dla wszystkich krajów takiej samej, jak proponuje Fit for 55, jest w zasadzie nierozsądne i musi skończyć się rewolucją. Już pierwsze rewolucje w postaci żółtych kamizelek przy dużo mniejszych kwestiach związanych z polityką klimatyczną były we Francji. Niedawno kwestia polityki azotowej tak skończyła się potężnymi protestami w Holandii, więc wydaje mi się, że jeśli będziemy robić to tak, jak wymyślił sobie Parlament Europejski, bez sprawdzenia i bez dokładnego wyliczenia i przypisania państwom ich możliwości, no to w zasadzie to głosowanie będzie początkiem rozpadu Unii Europejskiej.
Zasugerował Pan, że wprowadzenie pakietu Fit for 55 do 2030 roku jest mało prawdopodobne, nierealne z wielu punktów widzenia. Tylko pytanie, dlaczego akurat teraz Unia Europejska właśnie przyspieszyła pracę nad tym Fit for 55. No, mamy przegłosowanie w Parlamencie Europejskim, mamy coś takiego jak zaostrzenie tego systemu handlu emisjami, a jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji energetycznej, no bo okazało się, że po wybuchu wojny między Rosją a Ukrainą, no te surowce energetyczne nie są już tak stabilne i nasze bezpieczeństwo energetyczne tym bardziej. Dlatego pytanie, dlaczego akurat Unia Europejska w tym momencie tak bardzo prze do tego, żeby ten Fit for 55 został wprowadzony.
Bo demiurdzy tego właśnie rozwiązania czują, że Parlament Europejski przyszły będzie składał się z zupełnie innych przedstawicieli i już nie da się tego przegłosować.
Czyli to troszeczkę tak jak z Mercosur było, że jeżeli zmieniał się skład właśnie Komisji Europejskiej, był ostatni moment na przegłosowanie umowy Mercosur, no to wtedy ona została przepchnięta, chociaż prace nad nią trwały kilkanaście lat.
Tak. I była też szkodliwa dla Unii Europejskiej, tylko była korzystna dla kilku wybranych krajów, które, można powiedzieć, swoje samochody miałyby wymieniać za wołowinę, tak?
Tak, tak.
Natomiast tutaj mamy taką sytuację, że przyszły Parlament Europejski na pewno czegoś takiego by nie przegłosował. Widać, co się dzieje w państwach członkowskich, że no, to racjonalne podejście, bardziej proludzkie, prospołeczne, ale też dbające o interesy narodowe, niekoniecznie takie separatystyczne, tylko po prostu racjonalne interesy narodowe zaczyna brać górę. Dlatego Timmermans robił wszystko, żeby jak najszybciej przygotować takie głosowanie. I proszę zobaczyć, również dyskusja o wycofaniu możliwości rejestracji samochodów spalinowych po 2035 roku zostało przegłosowane i już przyjęte, przy czym, uwaga, i tu jest wielka słabość, skoro Też trzeba patrzeć na kwestie formalne, prawne.
Piątym, tak.
Otóż powiedziano, że zbadanie tego, ile to będzie kosztowało, jakie to będą skutki, no, będzie w ciągu 2 najbliższych lat wykonywane. I teraz uwaga, tutaj w ten sposób politycy Unii Europejskiej rządzący właśnie w Brukseli, w Strasburgu, cóż nam powiedzieli? Powiedzieli nam, że w zasadzie naruszyli dyrektywę o strategicznych ocenach oddziaływania na środowisko, bo przecież polityka klimatyczna to polityka, a każda polityka przed jej przyjęciem musi przejść bardzo szczegółową strategiczną ocenę oddziaływania na środowisko i dopiero po przejściu tej procedury z udziałem społeczeństwa, wszystkich zainteresowanych grup społecznych, geograficznie, politycznie, gospodarczo, w systemach również, na przykład jeśli są branże, chociażby branża transportowa, branża budowlana.
Mhm.
Dopiero wtedy, kiedy one na to wyrażą zgodę i będą wiedziały, ile to ich kosztuje i że to im się opłaca, na przykład w jakimś tam szerszym rachunku ciągnionym, to wtedy można coś takiego przyjmować. Tymczasem najpierw przyjęto to, a później powiedziano, a teraz będziemy sprawdzać, czy to się w ogóle opłaca. Dlatego po sprawdzeniu okaże się, że to się po pierwsze nie opłaca, a po drugie okaże się, że to jest błąd formalny. Chcę podkreślić, że w październiku 2014 roku pani Ewa Kopacz podpisała dokument, który też nie przeszedł prawidłowo strategicznej oceny oddziaływania na środowisko.
Mhm.
Apelowałem o to, zresztą na blogu można to przeczytać, pokazałem, w których miejscach są wady prawne tego podejścia i to takie grube wady prawne. I próbowano kontrować to, że Komisja Europejska nie musi przechodzić takiej oceny, bo to nie dla Komisji Europejskiej jest ta ocena. No oczywiście, że nie dla Komisji Europejskiej, to nie Komisja podlega ocenie, tylko dokument podlega ocenie. A skoro Komisja przyjęła na siebie obowiązek wdrożenia tego dokumentu, to miała obowiązek przeprowadzić rzetelną ocenę.
Mhm.
I ktoś powie, a nie podlegała. Podlegała. Komisja Europejska zaczęła robić tę ocenę i przygotowała nawet zieloną księgę, tylko ona ma w środku puste strony, można by powiedzieć, ponieważ nie przeprowadzono właśnie bardzo szczegółowych analiz i skutki braku tych przeprowadzonych analiz obserwowaliśmy w tym, co pani wspomniała, w skutkach wojny Rosji, napaści Rosji na Ukrainę i kompletnie rozbitym systemie, w systemie energetycznym w Europie.
Mhm.
Gdyby w 2013 i 2014 roku ta ocena strategiczna była wykonana prawidłowo, wtedy byśmy wiedzieli, a co się stanie, jeśli. I należało wtedy przeprowadzić również symulację, gdyby doszło do konfliktu czy wstrzymania dostaw, na przykład z jedynego słusznego źródła, czyli gazu rosyjskiego.
Mhm.
I co by się stało wtedy? Nie zrobiono tego. Na pewno ten dokument tego nie zawiera. Nie zawiera również wpływu na branżę hutniczą, energetyczną, na górnictwo, na przemysł stalowy, na szkło, na cement. Nie ma tych analiz w ujęciu geograficznym i branżowym. Są tylko ogólne wyniki Ogólne dla całej Unii Europejskiej, a to jest błąd metodyczny przeprowadzania strategicznej oceny. I teraz Fit for 55 to jest upgrade'owanie ram polityki klimatyczno-energetycznej z 2014 roku. Ktoś może powiedzieć, no ale wyjście, zresztą słyszę takie głosy, wyjście z polityki klimatycznej to jest wyjście z Unii Europejskiej. No nic bardziej bzdurnego. Ja nie wiem, kto panu premierowi podrzucił tego typu narrację, bo to nieprawda. Wystarczy zrobić sprawdzam polityce klimatycznej i bez wychodzenia z Unii Europejskiej można uzyskać bardzo pozytywny efekt dla nas.
Ale to, panie doktorze, sugeruje pan, że premier Mateusz Morawiecki w 2020 roku zgodził się na takie ramy Fit for 55, dlatego że ktoś mu podsunął hasło, że jeżeli się nie zgodzi, no to właśnie Polska zostanie wyrzucona z Unii Europejskiej. Czy zrobił to z jakiegoś innego powodu? Bo to był ten drugi krok. Albo inaczej, 2020 rok to był ten moment, kiedy mogliśmy jeszcze zablokować w jakiś sposób te zmiany. Jeżeli wtedy tego nie zrobiliśmy, to pytanie, czy możemy zrobić coś teraz, żeby te zmiany, które są proponowane przez Unię Europejską, nie weszły w życie, a jeżeli już będą musiały wejść, no to były jak najmniej dotkliwe.
Możemy to zrobić nadal, przy czym pamiętajmy, pakiet Fit for 55 dlatego nazywa się pakietem, bo to jest 13 dyrektyw, rozporządzeń, z czego 8 aktualizowanych, a 5 nowych.
Mhm.
I między innymi są takie, które wkraczają w kompetencje wyłączne państw członkowskich i tutaj weto należy się po prostu koniec. Przykład. Kształtowanie przestrzeni, kwestia wpływu na lasy czy mokradła i że Komisja Europejska będzie nam kształtować przestrzeń. Jedynym władnym decydować o polityce kształtowania przestrzeni jest państwo.
Mhm.
Więc tutaj Komisja Europejska nie ma żadnych podstaw, by to robić, a już próbuje właśnie poprzez ustawę o lasach, poprzez właśnie dyrektywę o kształtowaniu właśnie przestrzeni w lasach to robić, mówiąc o bioróżnorodności, czyli znowu tylnymi drzwiami. Druga rzecz to jest właśnie tak zwana ten budżet transformacji energetycznej, czyli sprawiedliwej transformacji i on ma być oparty o pieniądze z opłat za emisję CO2. W tej chwili narzekamy na EU ETS, że tam jest manipulacja, to jest klasyczna manipulacja giełdowa, to co tam się odbywa, plus czysta spekulacja i manipulacja, no bo jeśli się ręcznie wycofuje uprawnienia do emisji, a dodatkowo wpuszcza się instytucje finansowe, które traktują prawa do emisji jak derywaty, czy instrumenty pochodne, którymi zabezpieczają swoje kursy walutowe, którymi handlują, no to nie ma to nic wspólnego z polityką klimatyczną.
Czysta spekulacja, tak. Mhm.
To jest czysty, bardzo brutalny biznes.
Polska tego nie robiła?
Polska korzystała przez moment. Dlaczego? Dlatego, że nawet jak większe były opłaty, to te pieniądze płynęły do budżetu państwa i nadal jeszcze płyną.
Mhm.
Po wejściu Fit for 55 te wszystkie pieniądze z opłat pójdą do centrali, do budżetu centralnego I dopiero stamtąd będą dzielone i będą mówić tak, Polska nie jest praworządna, to nie dostanie, albo stosuje złą technologię.
Ale to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, co pan mówi, wejdę w zdanie, bo pojawiają się eksperci, którzy mówią, że na przykład Fit for 55 i cały ten zaostrzony handel emisjami został przyjęty przez premiera Mateusza Morawieckiego, bo to jest bardzo fajny sposób na to, by pozyskać kolejne pieniądze właśnie, które mógłby rozdysponować, bo tak jak pan powiedział, teraz pieniądze z handlu emisjami wpływają do budżetu, one są rozdysponowywane na przykład na Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i tak dalej, i tak dalej. I ci eksperci mówią wprost, że właśnie to zostało tylko dlatego, może nie tylko, ale też zaakceptowane, bo dzięki temu rząd będzie miał kolejne pieniądze do dyspozycji.
No, nie chcę analizować, co legło u podstaw tamtej decyzji, poza tym, że to była błędna decyzja, natomiast w tej chwili te pieniądze zostaną nam odebrane i pójdą do budżetu centralnego i to też jest podstawa do weta.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że przecież opłata za CO2 to jest parapodatek.
Tak.
Tak w zasadzie to jest podatek klimatyczny, trzeba to nazwać po imieniu. A nikt poza państwem nie ma prawa nakładać na swoich obywateli podatku. Więc już mamy kształtowanie przestrzeni i podatek. To już są dwie przyczyny dla prostego weta. No a do tego są jeszcze te kwestie, o których wspomniałem, czyli sprawdzenie, czy prawidłowo jest wdrażana polityka. Często się mówi, że Polska powinna wyjść z ETS-u. Polska może zawiesić udział w ETS-ie właśnie po tym, jak złoży pozew do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na sposób wdrażania, niewłaściwy sposób wdrażania polityki.
Mhm.
Przygotowanie takiego wniosku i złożenie go, a następnie zawieszenie udziału mogłoby skutkować tym, że powiemy, my wrócimy, jak Komisja Europejska nam da wyliczenia, że zrobiła to dobrze i że to państwom członkowskim będzie się opłacać. Jeśli jeszcze zbudujemy jakąś większość, żebyśmy znowu nie grali solo, jestem przekonany, że my możemy to wygrać, ale nawet gdybyśmy nie wygrali, możemy wygrać w inny sposób. Po pierwsze, nie zgadzając się od razu, nadal te opłaty będą wpływać do budżetu krajowego. Po drugie, opłaty spadną. Proszę sobie wyobrazić i przypomnieć, że kiedy premier Morawiecki powiedział, że on widzi, jak instytucje finansowe handlują uprawnieniami i to trzeba ukrócić, to po jego wypowiedzi w ciągu 3 dni cena uprawnień spadła o kilkanaście procent.
Mhm.
Tylko po tej zapowiedzi. Gdyby wpłynął pozew do TSUE, to to wszystko runie, dlatego że te same instytucje, które teraz grają na zwyżkę notowań CO2, no bo wiadomo, uprawnienia są wycofywane, nagle zauważą, że koniec zwyżki, a skoro traktują jako instrumenty pochodne, każdy, kto wie, na czym polega lewarowanie, będzie wiedział, że błyskawicznie będą grać na krótko, na spadek ceny, żeby nie stracić.
Czy w polskim rządzie widzi pan kogoś, kto mógłby to wziąć za przysłowiowe bary i poprowadzić właśnie w tym kierunku, o którym pan mówi?
W polskim rządzie wiele osób o tym wie i dostało to na piśmie.
Miałem wiele telefonów w tej sprawie, gdzie rozważano, w którym momencie pewne rzeczy można uruchomić. No ja mam nadzieję, że wreszcie odważymy się, żeby to zrobić, a nie o tym dyskutować. Być może zapowiedziana bodajże wczoraj przez wiceminister klimatu i środowiska panią Annę Łukaszewską-Trzeciakowską chęć zbudowania jakiejś koalicji na rzecz zablokowania błędnych zapisów czy jakichś szkodliwych zapisów przyniesie efekt. Natomiast tej koalicji trzeba coś przedstawić, to znaczy pokazać, że my mamy nie tylko pomysł, ale ten przysłowiowy granat, tak, że potrafimy udowodnić, że coś jest nie tak.
Mhm.
Jestem przekonany, że tą drogą możemy to udowadniać, wskazując błędy formalne. No bo jeśli zaczniemy się przepychać, czy bardziej kochamy Gretę Thunberg, czy kogoś innego, no to przegramy tą taką grę ideologiczną, taką tkliwą grę. Natomiast jeśli będziemy mówić o formalnej kwestii, no to Komisja Europejska może mieć problem, bo ona wie, że nabroiła. Dlatego teraz jest ucieczka do przodu, żeby przykryć stare błędy nowymi rozwiązaniami, że może ktoś nie zauważy. A ja chcę zauważyć, że wdrażając nową politykę, tą upgrade'owaną w postaci Fit for 55, również obowiązkiem strategicznej oceny jest ewaluacja.
Mhm.
Więc ja mam pytanie, gdzie jest ewaluacja skutków polityki z października 2014 roku? Bo moim zdaniem te skutki widzimy w postaci efektów wojennych, czyli ona przegrała, ona zbankrutowała, ta polityka. A to oznacza, że jest podstawa, żeby troszkę inaczej ją kształtować.
Wie pan, ale to, co charakteryzuje politykę Komisji Europejskiej, no to jest właśnie taki brak przewidywalności skutków. Pan dużo dzisiaj o tym powiedział, ale ja przypominam sobie taką sytuację, gdzie był Zielony Ład bardzo szeroko omawiany i Frans Timmermans powiedział wprost, że oni jeszcze nie mają skutków, nie mają opisanych skutków tego, jak Zielony Ład wpłynie chociażby na europejskie rolnictwo. Organizacje rolne, gdy usłyszały te konkretne słowa, mówiły, że tych analiz jest mnóstwo, tylko trzeba po prostu po nie sięgnąć. To są analizy przygotowywane właśnie przez poszczególne sektory rolne w państwach Unii Europejskiej. No ale jakoś tylko problem polega na tym, że te analizy pokazywały, że Zielony Ład całkowicie zaora europejskie rolnictwo i uzależni Europejczyków od importowanej żywności. Dlatego być może Frans Timmermans nie chciał tych analiz brać pod uwagę. To jest bardzo duży problem, no bo tak naprawdę jak możemy wprowadzać jakiekolwiek zmiany, nie wiedząc, jakie one będą miały skutki i będziemy gasić pożary?
Frans Timmermans nie może sobie nie chcieć, bo on jest urzędnikiem i ma zakichany obowiązek przestrzegać przepisów prawa. Do niedawna przecież był komisarzem do spraw praworządności. Wtedy, kiedy przyjmowano politykę klimatyczną z naruszeniem dyrektywy.
Mhm.
Jestem przekonany, że tam było naruszenie dyrektywy. A co to oznacza? Skoro mamy takie analizy, to wystarczy zmusić Komisję Europejską, bądź każdy inny organ, który wdraża jakiś element tej polityki, do włączenia tych dokumentów w strategicznej ocenie. Dlatego ja często się uśmiecham i mówię, że my to możemy wygrać, dlatego że to są prawa unijne, ale również wynikają z konwencji z Aarhus, konwencji międzynarodowej o dostępie do sprawiedliwości. To nie tylko chodzi o jakieś protesty tam jedynie słusznych mniejszości, na przykład seksualne, ale również o to, żeby społeczeństwo wiedziało, jakie koszty ma zapłacić za jakąś politykę i musi mieć dostęp do wszystkich danych, również do tych, których pan Timmermans, jak pani powiedziała, nie chciał dopuścić. Tym bardziej należy je położyć na stół i powiedzieć: sprawdzam. I wtedy się okaże, że to jest szaleństwo lobbystów, a nie polityka klimatyczna, dlatego że polityka klimatyczna jest w porozumieniu paryskim.
Mhm.
Ona jest rozsądna, ona właśnie daje państwom prawo dostosowania się zgodnie z ich możliwościami, technologiami, którymi dysponują, ale przy określonym celu, czyli to jest najbardziej demokratyczne podejście, najbardziej logiczne podejście. Wszyscy mamy ten sam cel, zobowiązujemy się go spełnić, a metody pozostawiamy sobie otwarte.
Patrząc społecznie, uważa pan, że społeczeństwo jest żądne poznania kosztów na przykład takich pakietów jak Fit for 55? No mamy niektóre badania. Teraz na przykład jest badanie przygotowane dla Centrum Badań Polityki Europejskiej, sondaż przeprowadzony wśród respondentów, gdzie oni bardzo jasno wypowiadają się na temat właśnie poszczególnych rozwiązań Fit for 55, czyli zakazu rejestracji samochodów spalinowych po 2035 roku, zakazu czy jakby narzucenia ograniczenia spożywania mięsa do 16 kg na osobę zgodnie z tymi założeniami organizacji pozarządowej C40. I jakby widać, że społeczeństwo jest świadome, że to, co nam Unia Europejska szykuje, to jest coś skandalicznego i jakby siedzą za tym wariaci. Tylko że dalej nic się z tym nie dzieje.
Lobbyści. Lobbyści, nie wariaci, są świetnie zorientowani, wiedzą co dalej. Dlaczego się nic nie dzieje? Dlatego, że społeczeństwo pozyskuje wiedzę, ale jeszcze nie wie, co z tym zrobić. No bo przecież samo społeczeństwo nie jest w stanie pójść do Trybunału Sprawiedliwości. To musi zrobić instytucja.
Mhm.
To musi zrobić minister na przykład.
Mhm.
Bo on jest władny przygotować taki wniosek, więc minister sprawiedliwości czy minister klimatu i środowiska, tak jak wspomniałem, no, są władni zażądać takiego sprawdzam i właśnie wykazania dowodów w takiej procedurze strategicznej. No ale też no, wtedy, kiedy właśnie taka instytucja uruchomi działania, to również inne, myślę, jakieś organizacje społeczne będą chciały się włączyć, to wspierać. Dlatego, że my dopiero się obudziliśmy, kiedy usłyszeliśmy o C40, o tym, że będziemy mieli zakaz latania samolotami czy jedzenia mięsa. Już wcześniej Sylwia Spurek Mówiła o takich rzeczach, żeśmy sobie się śmieli z tego, podśmiewaliśmy się z Grety Thunberg, okazuje się, że to były po prostu forpoczty tego, co ma nastąpić dalej.
Mhm, mhm.
Natomiast my dopiero budzimy się, widząc, jak bardzo nas to będzie kosztowało, ale ile dokładnie nie wiemy, bo tych wyliczeń nie wyłożono i nie pokazano społeczeństwu. My mamy obowiązek żądać tych wyliczeń, a zapewniam, że ta polityka europejska tak kształtowana zbankrutuje. Ona nie ma armat, ona ma dużych lobbystów, którzy chcą za wszelką cenę uplasować technologię OZE, plus do tego firmy powiązane z Chinami, z surowcami stamtąd pochodzącymi. One po prostu chcą upchnąć jak najwięcej tego typu technologii na przykład polskim rynku i to odbywa się wyłącznie na trupie polskiego węgla. Inaczej nie da się. Przykład. W ostatnią niedzielę, 23 kwietnia, polskie sieci elektroenergetyczne musiały odłączyć ponad 2 gigawaty mocy zainstalowanej z fotowoltaiki, bo się po prostu nie mieściła w systemie i mogłaby rozbić ten system.
Mhm.
Ktoś może powiedzieć, no tak, no ale to trzeba było budować. No tak, trzeba było, tylko zawodowo zajmuję się procedurami ocenowymi, inwestycjami. Wiem, jak ogromne ilości sieci zostały zablokowane przez to samo środowisko, które teraz krzyczy, że nie ma magazynów energii i sieci energetycznych, czyli przez środowisko różnych zielonych blokujących inwestycje.
Mhm. Mhm.
I teraz, skoro tak, skoro my musimy po prostu dokonywać transformacji, to musimy ją robić racjonalnie. My tego racjonalnie nie robimy i dlatego zapominamy, że za tym stoi lobbying. Niestety również lobbying energetyki jądrowej na tym korzysta, bo wspólną monetą OZE i energetyki jądrowej jest CO2. W negocjacjach się mówi, nie będziecie płacić za CO2.
Mhm.
Więc im jest ono droższe, tym bardziej uzasadnione nasze inwestycje po każdej cenie. Więc my również negocjujemy PKC za każdą cenę, byle tylko szybko uplasować inwestycje w energetyce jądrowej, bo pilnie musimy uciekać z CO2. To są kiepskie metody negocjacji, ponieważ my negocjujemy wtedy na kolanach. Tymczasem gdyby CO2 spadło o połowę, to ja mam pytanie, jak wyglądałby wtedy CAPEX w firmach, czyli nakłady inwestycyjne, tak?
Mhm.
I nagle by się okazało, że można trochę inaczej je kształtować, bo zwrot z inwestycji inaczej będzie się kształtować, ponieważ nie będziemy płacić 100 czy 200 euro za tonę CO2, tylko na przykład 50. 46 mieliśmy płacić, taki był próg przecież przyjęty przez Unię Europejską. Więc tutaj jest bardzo wiele lobbingów zaszytych, to nie są głupcy, to są naprawdę silni lobbyści.
No tak.
I teraz uwaga, znowu mówią, no już dobrze, już atom jest przyjęty w rozporządzeniu, które mówi o zrównoważeniu, tak? I że już tam w terminologii zrównoważenia, tak się to rozporządzenie nazywa, wpisano tam energetykę jądrową i gaz jako paliwo przejściowe. No to zobaczmy, kto ugrał na swoje interesy. To znowu ugrała Rosja swoje interesy. Owszem, Polska częściowo też, no bo korzysta z gazu teraz z rury norweskiej, północnej, ale również Francja, która opiera się na atomie.
Mhm, mhm.
Niemcy przegrywają na tym, ale widząc, że Polska jednak stawia na atom, będzie mogła inaczej nas zablokować. Bo również lobbyści atomu w Polsce jakoś nie zauważyli, przynajmniej 2 lata temu wiem, że tego nie zauważyli, bo wykonywałem taką analizę na czyjeś zapotrzebowanie, że w terminologii zrównoważenia jest zakaz budowy zbiorników retencyjnych, wielofunkcyjnych, między innymi na cele chłodnicze. Więc owszem, możecie sobie budować, ale czym będziecie chłodzić? Nie damy wam pieniędzy na to, żeby chłodzić energetykę jądrową.
Mhm.
I powiedziano, no dobrze, no to w takim razie, ale i tak duży atom będzie chłodzony na Pomorzu, na Morzu Bałtyckim. No to pojawiła się rok temu Organizacja Obrony Bałtyku, tak, która ma bronić Bałtyk i tereny przyległe przed energetyką jądrową.
Tak.
Bronić, nie chronić. To jest ciekawy, militarny język.
Mhm. Mhm.
Więc to wszystko pokazuje, że to jest świetnie zrobiony plan i ten plan właśnie nie chce dopuścić rzetelnej dyskusji, bo lobbyści się wyłożą na tej dyskusji.
Bardzo ciekawe rzeczy pan mówi z takiego biznesowego i politycznego punktu widzenia. Ja jeszcze na koniec chciałam zadać takie pytanie też skierowane szczególnie do strony społecznej, bo pakiet Fit for 55 poza wpływem na biznes, na politykę, na energetykę i tak dalej, będzie miał też wpływ na społeczeństwo i być może to jest też jeden z takich sposobów na sprawdzenie możliwości przesuwania granic, jeśli chodzi o wolności obywatelskie, no bo mamy różnego typu ograniczenia, które mają wejść przecież za pośrednictwem Fit for 55. No i właśnie może ktoś tam na górze chce sobie sprawdzić, na ile społeczeństwo pozwoli się ograniczyć i zniewolić jeszcze.
Ale już największe ćwiczenie już mamy za sobą. Nic nie zniewoliło społeczeństw na świecie niż COVID.
Tak.
I to, co nam zafundowano, słusznie, niesłusznie, ale zafundowano.
Mhm.
I społeczeństwa praktycznie się temu poddały. Ja czasem zastanawiam się, czy to nie były wielkie ćwiczenia obrony cywilnej przed godziną W jakąś światową. Obawiam się, że to były takie ćwiczenia. Natomiast społeczeństwa już zostały poddane temu dyktatowi i w tej chwili, cóż to jest Fit for 55 w porównaniu z tamtymi ograniczeniami. No, ćwiczenie się odbyło, więc teraz prawdopodobnie będzie tylko powielanie w mniejszym stopniu, więc będziemy mniej to zauważać, aż do czasu, gdy się obudzimy, że nas nie stać na samochód, nas nie stać na dom, bo jest za drogi, bo za dużo energii trzeba zużyć i wyemitować CO2 na jego ogrzanie.
Mhm.
Więc będziemy przechodzić na samochody z carsharingu, będziemy przechodzić na tylko wynajem długoterminowy domów, tak, żeby mieszkać gdzieś, bo nas nie będzie stać na dom.
Mhm.
To jest tak naprawdę rzeczywiście to, co już wiele osób, wiele ośrodków zauważa, uderzenie w klasę średnią. Tak jakby wypalanie tej klasy średniej, pozostawienie tylko ludu roboczego, proletariuszy wszystkich krajów, co się mają połączyć i pracować na rzecz polityki pana Klausa Schwaba, który mówi, nie będziecie mieć niczego i będziecie szczęśliwi, a ja mam wtedy pytanie, to kto będzie miał wszystko?
I będziecie szczęśliwi. Dobrze wiemy kto, panie doktorze, ale zawsze jak się mówi o takich rzeczach, to to podchodzi już pod teorię spiskową, potem się okazuje, że w tej teorii spiskowej jest jakieś ziarenko prawdy. Ja mam nadzieję, że...
Ale pani redaktor, jeśli oni będą mieć wszystko, to dlaczego chcą być tak nieszczęśliwi?
A to jest bardzo dobre pytanie. Z natury filozoficznej. Świetne pytanie, rzeczywiście. Ale ja jednak mam nadzieję, że wśród polityków znajdą się odważne osoby, które będą w stanie powiedzieć stop tej wariackiej polityce. Rzeczywiście opartej na bardzo dużym lobbingu, ma pan rację. No, mam nadzieję, że my też będziemy w stanie lobbować za naszymi interesami, realnymi interesami. Bardzo panu dziękuję za dzisiejszą, myślę, że bardzo mocną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem w rozmowach europejskich dziś był pan dr Grzegorz Chocian, Fundacja Konstruktywnej Ekologii Eko Pro Bono. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.